Poniedziałek, godzina 11. Przed Zespół Szkół nr 7 na osiedle Zwycięstwa podjeżdżają na sygnale wozy strażackie. Jest też policja i strażnicy miejscy. Z zadymionej szkoły wybiegają uczniowie i nauczyciele. Jest trochę nerwowo, ale wszystko przebiega sprawnie i, co najważniejsze, bezpiecznie. Na szczęście pożar szkoły był nieprawdziwy, a działania ratownicze Straży Pożarnej były tylko ćwiczeniami. Na pomysł zorganizowania takiej próbnej akcji ratunkowej wpadli radni z jednostki pomocniczej Poznań Północ. Jak nam powiedzieli, to doskonała okazja, aby przygotować się do podobnych sytuacji w przyszłości.
Przede wszystkim wspieramy działania policji, Straży Pożarnej i chcemy również zapewnić bezpieczeństwo naszym mieszkańcom. Dlatego padł taki pomysł, aby tutaj taką ewakuację improwizować. I tutaj będzie uczestniczyła Straż Pożarna, Policja, Straż Miejska. Oczywiście wszystko za zgodą dyrektora. No, wolimy chuchać na zimne i w razie czego, żeby wszyscy byli przeszkoleni, żeby wszystkie służby też potrafiły współpracować, dlatego uważam, że takie ćwiczenia są potrzebne.
Ewakuacja szkoły przebiegła sprawnie nie tylko ze względu na pomoc służb ratowniczych. Okazało się też, że uczniowie doskonale wiedzą, jak zachować się w takich sytuacjach zagrożenia.
Jakby to było naprawdę, no to była panika, mi się wydaje.
A wiecie, co robić w takich momentach, gdyby naprawdę się w szkole paliło, gdyby było coś niebezpiecznego, coś się działo? Jak się zachować? Co byś zrobił?
No tak, mieliśmy to na WOS-ie na ostatniej lekcji, no i byśmy chyba raczej wiedzieli.
To co się robi w takich wypadkach?
No trzeba, nie można się popychać.
Zamknąć wszystkie okna, żeby po prostu ogień nie miał dojścia tlenu, wyłączyć wszystkie elektryczności.
Co czułeś?
No takie lekkie podniecenie, że może się naprawdę zacząć palić.
I lekki strach też.
Tak jest.
A wiecie, że już byście sobie teraz poradzili, gdyby naprawdę było coś się działo w szkole?
Tak.
Mieliśmy zajęcia z edukacji dla bezpieczeństwa, no i nam pani tłumaczyła, jak to się...
A to powiedzmy w punktach, co robić? Pierwszy punkt.
Najpierw trzeba zamknąć wszystkie okna, potem ustawiamy się w parach i
Nauczyciel powinien wyłączyć komputer, wziąć dziennik i gdy wszyscy wyjdą z sali, powinien zamknąć klasę, żeby strażacy później mieli pewność, że nikogo tam nie ma i nie musieli nikogo niepotrzebnie szukać.
Niestety w tym przypadku nie wszyscy uczniowie opuścili szkołę i strażacy musieli w ramach akcji ratunkowej przeszukać wszystkie pomieszczenia, aby odnaleźć zaginionych.
Wszelkiego typu działania ratownicze w szkołach są bardzo trudnymi działaniami, gdyż uczniowie z natury rzeczy są bardzo przekorni i lubią uciekać nauczycielom, co zresztą dzisiaj też zostało zasymulowane. I w tej chwili trwają poszukiwania trzech uczniów, którzy w wyniku, nazwijmy to, sytuacji stresowej, która wystąpiła poprzez pożar i duże zadymienie w obiekcie, schowali się gdzieś na terenie obiektu i w tej chwili zastępy strażaków po ugaszeniu symulowanego pożaru i otrzymaniu informacji, że faktycznie brakuje tych trzech uczniów, szukają ich po prostu. Na tą chwilę mamy znalezionych dwóch, jeszcze jednego nam brakuje.
A w takich podobnych sytuacjach co jest priorytetem dla działań Straży Pożarnej w szkole?
Przede wszystkim ratowanie życia to jest zawsze priorytet najważniejszy. Wolimy, żeby się budynek spalił, ale żeby się nikomu nic nie stało. To jest nasz priorytet. Ratowanie życia, dopiero potem mienia.
Po dokładnym sprawdzeniu szkoły odnaleziono wszystkich uczniów i bezpiecznie wyprowadzono ze szkoły. Akcja ratownicza została ukończona.
Mamy obowiązek przeprowadzać co roku takiego próbnego alarmu. No nie wygląda on tak jak obecnie, bo tu jest i szkoła jest zadymiona i zaginęli uczniowie, oczywiście celowo, którzy się odnajdą, ale to straż ma także w ten sposób manewry i sprawdza swoją tutaj gotowość i przygotowanie do takich akcji. Potem będzie omówienie, ponieważ no było to dość szybko robione i bez żadnych takich większych przygotowań, poza tym, że dzieciaki musiały kurtki wyjątkowo zabrać, bo pogoda, normalnie by tego nie było. Ale myślę, że no, dla szkoły to bardzo dobra sytuacja, bo widać, które elementy na pewno zaszwankują w takim wypadku, a tego to nie należy ukrywać, tylko coś z tym zrobić. Także sądzę, że przy omówieniu korzystne będzie i dla nas, i dla strażaków tutaj, w jaki sposób to się odbyło.
Myślę, że na oceny dopiero przyjdzie czas, bo muszę się spotkać z dyrektorem i z kadrą pedagogiczną, gdzie wypunktujemy sobie wszystkie ewentualne niedociągnięcia. Natomiast no, trzeba przyznać, że poznańskie szkoły myślę, że są w miarę dobrze przygotowane, bo z tego, co się orientuję, to tych ewakuacji jest całkiem sporo co roku, gdyż szkoły są zobligowane przepisami do przeprowadzenia takiej ewakuacji i z roku na rok sytuacja jest coraz lepsza. Myślę, że ogólnie rzecz biorąc jest naprawdę nieźle.
Wypada tylko wszystkim służbom ratowniczym pogratulować sprawnie przeprowadzonej akcji i życzyć, aby podobna sytuacja nigdy nie zdarzyła się naprawdę.